Co?
Co?
N- Nie wiem, jak to jest możliwe. Widzi- Widziałeś to, moja naczepa stójkę zrobiła i teraz jestem...
<laughs> Nie widziałem. Nie widziałem. Jechałem i ten, ty mówisz co? I nie wiem, o co chodzi.
No i byłem pionowo w pewnym momencie. Maska w asfalcie i naczepa była, no stójka.
Oj, troszkę ciasno. No i też w prawo.
Jak u mamy. Wow. Paweł Jumper.
Nie mogłem się powstrzymać, żeby sprawdzić, jak wysoko pod tą górę da się wjechać. W razie czego
Tak.
to mam dla ciebie ten smy...
Jak tu jedziemy?
Yy, prosto. O Jezus, się nie zatrzymałeś. Nie zauważyłem tego. Hmm.
O, all right, all right jest. Oj. Cóż, milion lat ma to apu. <gasps>
Mm.
Chciałem fix pisać i... Ja bardzo polegam na tym, jak ty jedziesz, bo patrzyłem w telefon i jak widzę jakiś nagły manewr, to jadę za tobą.
<laughs> Ja tam zdziwiony jestem, że ja przeżyłem to, bo w sumie troszkę jolo to było. Co?
Wow! Co się stało?
Nie wiem.
Fajnie mi zjechał. No zajeżdża mi drogę. Aha. Do barierki mnie przycisnął.
Mm, troszkę brake checka zrobiłem.
Jadę. Report leci.
Północ czy południe?
Północ.
Jest trzy pulta.
No i drive całkiem przyjemny.
Tylko nic nie widać.
No gdzie mam przed sobą, to nie jest źle.
No ja nie mam nikogo.
To trzeba na dach domontować światełek. Oj.
Co?
Robiłem sobie wiksę do tego utworu zoomem przybliżając i nie zauważyłem miejsca, gdzie się barierka zaczyna, się nadziałem. A już jadę.
No nie będzie. Boże, znowu tu ciasnota wielka. Muszę ten troszkę połamać.
Co?
Dzięki!
<laughs>
To coś pomógł.
Fikołek ładny był. Mm.
Co tam się? Co to było?
Prosto pojechałem.
<laughs> Widziałem, aby białe światełka podskakują, nie wiedziałem, co się dzieje tam. Zobaczmy na mapę, jak, jak żeśmy jechali.
Raportuję gościa.
Nowy Gijon, Santander, Bilbao. Potem chyba było Sarago...
Musi być screen y, całej gry, czy kawałek czatu wystarczy?
Chyba czas wystarczy. Barcelona, tutaj Montpellier, Alban, Lyon, Turyn, Mediolan, Verona, Butle. A trzeba było przed Lublianą skręcić w lewo, to byś po troszkę ten nad nadłożyliśmy, ale no. Teraz a skąd jechaliśmy? A, z Rijeki. Rijeka, tutaj, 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 tutaj. Potem tu. Mediolan, Turyn. Na Alban, Montpellier, Barcelona, Zaragoza, Pampeluna. Yy, potem jak chyba tu Bilbao, Santander, Gijun, Nawio. Ej, to wcale tak źle nie było. Dosyć, wydaje mi się, ten. O, zobaczę, jak ta nawigacja powie z powrotem do, do Rijeki. No to... Aha, no nawigacja ten trochę ten w Mediolanie na, bardziej na południe by odbiła. No ale potem ten Montpellier a tutaj na północ.
No kurde.
No ogólnie całkiem nieźle nam poszło.
To nawigator. Gdzie to się reportuje?